Mieszkańcy Poznania i Wielkopolski, przedstawiciele władz i goście z Warszawy, znani aktorzy i gwiazdy programów kulinarnych. Tak zacne grono przybyło na otwarcie restauracji Cucina w City Park przy ulicy Wojskowej w Poznaniu.
Dzisiaj to dzień Cuciny. Cucina po włosku kuchnia, koncept osiem osiem, e, hasło wiesz co jesz. Poza e, tym, co dotyczy Cuciny, czyli samej kuchni, otwieramy tutaj również delikatesy, czyli Cucina Deli. Śródziemnomorska kuchnia, dwa tysiące produktów, codziennie świeże dostawy. To miejsce, czyli moja pasja, kolejna moja pasja, która e, mi przyświeca w życiu.
No ja jestem roz, rozbestwiony dosyć e, pląsaniem po bankietach warszawskich, ale muszę powiedzieć, że to jedzenie naprawdę mi tutaj zaimponowało. Naprawdę.
Jestem zachwycony.
Najwyższy kunszt.
Restauracja Cucina to nowe miejsce w przepięknym otoczeniu.
Kuchnia, którą tutaj serwujemy, jest kuchnią autorską. Bawimy się tym, co, co robimy, podchodzimy do tego bardzo z pasją, używamy świeżych produktów, lokalnych produktów i tworzymy z tego różnego rodzaju kompozycje.
Dla mnie niesamowite jest to, że traktujemy tą restaurację jako żywy organizm, który jest tworzony przez e, ludzi. Bardzo często ten aspekt jest pomijany, e, ale to właśnie ludzie, e, kucharze, kelnerki, e, szef kuchni, e, kierownik sali mają ogromny wpływ na to, jak się tutaj czujemy. Najważniejszą dla nas rzeczą również jest to, że nasze spektrum, e, do którego chcemy dotrzeć, jest bardzo szerokie. Są to rodziny w niedzielne brunche, e, są to spotkania biznesowe, są to lunche, zarówno biznesowe, jak i towarzyskie, e, kolacje, tak samo biznesowe, towarzyskie. Nic nas nie ogranicza tak naprawdę, trzeba to sprawdzić i poczuć.